Postanowiliśmy wesprzeć to wydarzenie Widzewską Choinkę z bardzo prostej przyczyny. To, to jest dla nas wielki zaszczyt być częścią tej społeczności. Tutaj nasze e, urządzenia, nasze elektrociepłownie tutaj są w Widzewie, dostarczają ciepło też dla mieszkańców, też Widzewa. E, tym samym czujemy związek tutaj z lokalną społecznością i chcemy być jej częścią jak najbardziej.
Jesteśmy tutaj drugi raz, pierwszy raz byliśmy z synem pięć lat temu. To nasz taki debiut, przyjechaliśmy drugi raz, wcześniej nam jakby życie na to nie pozwalało, tym razem się udało, że jesteśmy wszyscy i jest bardzo fajna atmosfera, cieszymy się, że możemy brać udział w tym, tym takim święcie, no jakby taka wigilia wszystkich kibiców Widzewa. Nie przeszkadzają nam warunki pogodowe, najważniejsze, że nie pada, czekamy na choinkę. Mikołaj już zaliczony, także wszystko jest naprawdę super. Przede wszystkim spokoju, wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń. Eee, utrzymanie to w zasadzie już mamy, także sam mistrza Polski, żebyśmy go doczekali jak najszybciej.
My jesteśmy, znaczy ja jestem pierwszy raz, mąż z dziećmi przyjeżdżał, a skłoniła nas sama atmosfera. Wiemy, że będzie bardzo fajnie. Zapalenie choinki jest na pewno bardzo ciekawym wydarzeniem. Atrakcja dla dzieci, co widać, więc na pewno warto.
Jesteśmy tutaj, bo prowadzimy bardzo wyjątkowy dom dziecka, dom dla dzieci z ciężkimi schorzeniami, niepełnosprawnościami i potrzebujemy wsparcia, żeby zapewnić dobrą opiekę też specjalistyczną i medyczną naszym dzieciom. Sami byśmy sobie nie poradzili, natomiast mamy wśród widzewiaków bardzo dużo przyjaciół. Widzew jest z nami od dawna. Biegają z nami biegacze, z, razem trenujemy sport w naszym biegu Szczęśliwa Trzynastka. Zawsze możemy liczyć na jakieś fanty na nasze aukcje. I zresztą obu, muszę być sprawiedliwa, obu, obu łódzkich drużyn, natomiast to, że zostaliśmy zaproszeni na zapalenie choinki, czyli takie właściwie wasze święto. Wy jesteście taką rodziną, my w fundacji bardzo dbamy o to, żeby ten nasz dom był jak prawdziwy dom.
Cieszymy się, że szczególnie tych najmłodszych fanów jest mimo pogody e, równie dużo, co i tych starszych. Podobna pogoda będzie w styczniu na pewno na naszym pierwszym spotkaniu. Także namawiajcie rodziców, żeby mimo właśnie tej nie najlepszej pogody pozwolili wam tutaj przychodzić i dopingować nas w kolejnej rundzie, która gdzieś e, niedługo przed nami.
I wszystko zadziałało, cudownie.
No, na Widzewskiej Choince jestem po raz pierwszy, bo no mówię, przez mundial gdzieś e, trenujemy w grudniu i e, jesteśmy teraz tutaj na miejscu, także no, uważam, że bardzo fajna inicjatywa, e, ludzi jak zwykle full, także dopisali. E, no mówię, no na nadchodzące święta życzę wszystkim no, na pewno zdrowych, wesołych świąt e, w rodzinnej atmosferze, żeby właśnie na chwilę gdzieś tam zwolnili i spędzili ten czas w gronie tej najbliższej rodziny.
To prawda, to już kolejny raz, kiedy spotykamy się przy widzewskiej choince i myślę, że to już taka, można powiedzieć, widzewska niepisana tradycja. Myślę, że kapitalne wydarzenie. W tym roku z troszeczkę większą pompą, bo w ostatnich dwóch latach niestety pandemia trochę ograniczyła nasze możliwości, ale w tym roku już w pełnym widzewskim gronie się spotykamy i, i myślę, że to jest taki bardzo fajny moment, żeby podziękować sobie za ten rok, bo w trakcie ostatniego roku wiele się wydarzyło. Jest w naszej społeczności bardzo dużo entuzjazmu, za co my też jako klub, jako zarząd jesteśmy bardzo wdzięczni, także to świetny moment, żeby też podziękować za ten rok kibicom. No myślę, że spełnienia marzeń. Każdy te marzenia definiuje inaczej, ale, ale myślę, że wszyscy z tyłu głowy mamy te marzenia sportowe. Oczywiście cele się nie zmieniają i cały czas chcemy się utrzymać, ale, ale każdy z nas ma swoje marzenia na przyszły rok i mamy nadzieję, że je spełnimy. No i przede wszystkim zdrowych, spokojnych i pogodnych świąt w rodzinnej atmosferze. Trochę odpoczynku od piłki, bo w styczniu już wracamy do gry. No i mamy nadzieję z kapitalnymi emocjami w widzewskim gronie.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.